Kukuryku, kukuryku, już od rana ruch w kurniku. Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Zagroda T V. Dzisiaj, moi drodzy, porozmawiamy sobie troszeczkę o oczach kur, a dokładniej i szerzej tutaj mówiąc, co zrobić, jeśli właśnie jakaś kura ma zaropiałe bądź spuchnięte oko, bądź w ogóle na nie nie widzi. I dzisiaj wam trochę coś na ten temat powiem i pomogę. Zapij w górę do pozostawienia łapki w górę, subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, miłego komentarza. Zapraszamy na naszą grupę na Facebooku. No a teraz lecimy z oglądaniem. Powiem tak. Oczy są powiązane z drogami oddechowymi. Jak infekcja dotyczy górnych dróg oddechowych, wtedy łzawią i ropieją oczy. I wtedy, gdy właśnie ropieją, y, kurom te oczy, no to właśnie dochodzi do różnych bakterii i wirusów. No a właśnie oprócz tych leków ogólnych, no to właśnie można stosować leczenie miejscowe, czyli po prostu jakieś krople bądź maść do oka. I trzeba przede wszystkim pilnować, żeby nie sklejały się powieki, bo stan zapalny może uszkodzić rogówkę oka i to będzie wtedy skutku-, skutkować, mm, po prostu uszkodzeniem wzroku i ślepotą. Jak najbardziej na spuchnięte i zaropiałe oczy pomoże sól fizjologiczna. Jak wiemy, bądź ktoś nie wie, sól fizjologiczna no to po prostu taka, yy, sól z apteki. Stosuje się ją do oczu, do inhalatora i wiele, wiele innych. I wtedy to oko można przemywać. Najpierw można przemyć, yy, letnią taką wodą i później dodać do tego, yy, krople, czyli tą sól fizjologiczną bądź krople do oczu, bądź obojętnie coś do oczu, byle było. I prowadzić obserwację, czekać co będzie dalej, a, ja, a jeśli stan nadal się po-, pogorszy, bądź nie będzie poprawy, no to trzeba będzie się udać do weterynarza. Ale teraz ktoś powie, aha, weterynarz, ale ja nie mam czasu na weterynarza, bądź nie mam, y, wystarczająco dużo pieniędzy, bądź rodzice, bądź ktoś mnie tam nie zawiezie. Ale moi drodzy widzowie, Jak wiemy, zdrowie kurek jest zawsze najważniejsze. Przede wszystkim zdrowie i życie naszych kurek i pierzastych podopiecznych. Dlatego musimy się w miarę możliwości udać do tego weterynarza, jeśli chcemy, żeby z, z tym wzrokiem kur było wszystko w porządku. No to tak jak na nasz przykład ludzki, jakbyśmy mieli po prostu uszkodzony wzrok, byśmy nie widzieli na jakieś oko, no to też byśmy szukali jakiegoś specjalisty, jakiegoś optyka, żeby nam po prostu w jakiś sposób pomógł, bo też nie chcielibyśmy stracić wzroku, no bo jeśli stracimy wzrok, no to już jest masakra. Dlatego tak samo się czułem kury, jeśli nic nie widzą, no to jest naprawdę ciemność i jednym słowem mówiąc masakra. Dlatego musimy udać się do weterynarza i wtedy on tam przepisze jakieś te y, leki, antybiotyki, czy jakieś tam krople o większym po prostu spektrum działania. Ale takie domowe sposoby, y, no to właśnie, może nie domowe, ale tutaj na naszym przykładzie, no to właśnie sól fizjologiczna, krople do oczu, maść do oczu i wiele, wiele innych. Ale trzeba tak robić yy, i w odpowiednich ilościach, żeby też nie zaszkodzić, bo nieraz, jak wiemy, można przelepszyć, czyli pogorszyć stan niż polepszyć. Jak to mówią, co za dużo, to niezdrowo. No a tutaj moje kurzaki, te pierzaste, no to miały wczoraj posprzątane, mają czysto, ładnie, schludnie, czyściutko, cieplutko, słoma i to spora warstwa wyściółki, więc sobie tutaj teraz urzędują. A dlaczego? No bo, moi drodzy, w mojej słynnej wiejskiej zagrodzie nastała zima marcowa. I jutro, jak się nie mylę, koniec zimy astronomicznej, no a tutaj zima. No w marcu jak w garncu, no ale pogoda szaleje. Raz jest tak, raz tak. Ale co na to poradzić? No nic. Zima, śnieżyk sobie pruszy. I widzicie, zaczyna się robić biało. Ciekawe na jak długo. Wczoraj też zaczynał pruszyć, ale później już się uspokoiła pogoda i było piękne słoneczko. To jedzenie będę musiał im też tutaj pochować. Ale zaraz, zaraz. Tutaj jeszcze mam jakiś deserek dla naszych, znaczy dla moich kurek. Yy, między innymi jabłuszka. Teraz im tutaj przekroiłem, im podamy. Będą zajadać. Witaminki, witaminki dla chłopczyka i dziewczynki. Taki deserek. Kurki, kurki. Zapraszam.
Tu im jedną damy do kurnika. Niech jedzą. Oczywiście pestek w nich nie ma, usunąłem je, bo zawierają cyjanki. Ktoś sobie powie, że kury jadły kiedyś, chodziły do sadu, ale kiedyś było inaczej i mniej chorób, a teraz to wiecie, sama chemia i wtedy też jabłka i owoce, warzywa nie były tak pryskane. A teraz to po prostu sama chemia. Nic nie jest naturalne praktycznie. Naturalne to tylko na wsi. Dlatego te pestki trzeba usuwać, no bo nie będę też ryzykował. Będę miał przede wszystkim czyste sumienie. Na kurkom życzymy smacznego! Bon appetito! Ale smaczne jabłuszko, prawda? No, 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 ale zajadacie. Dobra. Trzymajcie się. Kaziu serdecznie was pozdrowił. Halina tutaj chce wysiadywać, chyba ją nasadzę. Nie wiem, ale wytrwale siedzi. Także zobaczymy. Póki co kończymy film. Jeśli film się spodobał, no to zostawcie łapeczkę, subskrypcję, jakiś komentarz. No i widzimy się już w kolejnym odcinku Wiejskiej Zagrody, która serdecznie już was zaprasza. I życzymy miłego dnia. Pa, pa!